Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Młody, a dzisiaj nagrywam właśnie drugi, trzeci, czwarty, czy tam, nie wiem, trzeci, no, odcinek z serii Zagrajmy w horrory w Robloxie, jest to ciągle The Gli- The Glitch, ciągle gramy The Glitcha i to jest poprzednia jeszcze część i nagrywamy drugą część.
Zginąłeś? On cię złapał?
No. What happened?
Uciekać!
Okej, ja nie żyję.
Stary, spektatuj mnie. Ale stary.
Okej. Będę sprawdzał, gdzie on jest.
Nie fajna gra. Bardzo niefajna gra. Niefajna. Niefajna, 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 nie, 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 nie.
Jest w room A.
Złapał mnie.
Ja cię.
Wziął mnie.
Ja widzę. Fuck.
Ej, dźwięk Huntera naskakującego był.
Wiem.
Takie. Ła.
No, zjadłem się.
Ej, nie wiem dlaczego, ale ta mapa jest fajna. Taka fajna muza. A glitch zamiast takie dźwięki bardzo dziwne wydawać, to in, inne trochę wydaje dźwięki.
Aha.
Takie.
Wiem.
Coś w tym stylu. Zobaczę, gdzie jest kupa.
Tu jest, kurde, w room D.
Tak, zauważyłem to. Uciekaj, stary! Ło! Naskoczył go!
Wiem, widzę właśnie.
Na chwilę zginie. Gdzie jest kupa? Ej, nie ma kupy. Nie zauważyłem nigdzie kupy. A ty?
Ja też właśnie nie widzę.
O. Okej. <laughs> Okay. Wystraszył się kolesia. Okej.
Nie ma.
On jest w hallwayu. Hallway. On tam był przez chwilę. Ile jest kup do zebrania?
Nie wiem, ile zostało. No, mieliśmy chyba sześć albo coś w tym stylu. Okej, są w hallwayu.
No, widzę.
Jedna jest koło room A. Przebiegła. Jest w room B.
Ale fajną muza. Muza.
Glitch jest gdzieś koło niej. Spektakl room A, on jest tam podobno.
O, wygraliśmy! Yeah, dziesięć na dziesięć!
Very good. Patrz, to game jest w cudzysłowie, widzisz?
Uhu. Co?
To game jest w cudzysłowie.
No wiem, jestem głupi.
What is happening?
Bo gra, wiesz. Nie patrz się tam.
Tam była krew. Ej, ziomek. Jak zabrzmiały piorun, tam była krew taka na ziemi.
Naprawdę?
No.
Co napisałeś?
I seen blood outside. I've seen powinno być. Ale to mniejsza z tym.
Okej, mam nadzieję, że się odrodzimy.
I przodu, widząc po moim wyglądzie, tak, jestem chory. A, tak, jestem chory.
Kupa! Mam kupę.
Kupa, dobrze. Jestem chory.
Chodź tu, tędy. Gdzie ty idziesz?
Tędy. No.
No nie tu. Chodź tu.
Mietku jeden. O, jest otwarte, dobra.
O nie, to jest tam. <clears throat> Nie. Ja już się na... Ja już, ja już zwiedziłem dużo pokoi z komputerami i Trollec kropka p l ze mną też zwiedził, więc nie lubimy tych pokoi z komputerami.
Jestem młody, tylko w Robloxie jestem trollec kropka p l.
No.
To założyłem zanim miałem. Zanim byłem młody.
Wiem. Nie, nie lubię komputerów.
Zanim byłem, zanim byłem młody. Fail.
W tej grze, w tej grze nie powinno się patrzeć na komputery, kiedy glitch jest obok.
Dawno już to założyłem.
Bo to jest bardzo złe.
No. Zdecydowanie.
To będzie złe.
Okej, idziemy.
Nie powiemy. Możemy stąd wyjść? Nie możemy. Muszę advice leave. Muszę advice leave.
Jakby ktoś chciał ze mną pograć tego glitcha, ze mną pogadać na Skype'ie albo coś, to proszę zapraszać mnie na Steamie albo na Skype'ie.
No.
Na Steamie jestem młody, będzie to w opisie na dole.
Coś tam.
A na Skype'ie też jestem młody i będzie to w opisie na dole.
To jest kupa gdzieś? Dobra. <clears throat> A jestem Frosty.
Sprawdź kupę.
A w Robloxie Nightmare.
Smacznie i Frosty. Już mam pięć na dziesięć, dobrze.
Chodź tu. A nie, tu byliśmy. Ale sprawdźmy jeszcze raz, bo czasami się pojawiają.
O fuck, wiem gdzie jest glitch.
<clears throat> Też wiem, gdzie jest glitch.
A tymi drzwiami.
Nie, nie jest go. Nie ma go.
O, to jest kupa.
Kupa? Nie!
Good to you.
E, kolejna kupa. Wziąłem kupę.
O, kolejna kupa. U, pizza candy. U, pizza candy.
Uuu, piece of it.
O, zebrałem ostatniego, wygraliśmy.
Jej.
Jej, good to you.
Jej. Good day, very good as you put.
A ja za... Dwa były w jednym pokoju, wiesz?
No wiem, tutaj też były w jednym pokoju, gdzie zebrałem inny.
Okej, good, udało nam się wygrać.
A ja chcę zobaczyć tą, tą, tę, tą krew. To była naprawdę krew?
No, jak była burza, takie bum bum. Za, za burzą, widzisz? Tam jest.
Ej, serio. I don't like it.
Very good.
Zobacz, co napisałem. T-work. I wiesz, czego nie lubię? Tutaj tego nie lubię. Bardzo tego pokoju tutaj nie lubię.
Dlaczego?
No zobacz.
No co?
No, jak, jak byś nie piorun, to pewnie coś <coughs> tam będzie.
No spoko. Są jeszcze jakieś straszne horrory w tym? W Robloxie? Stop It Slender może?
Nie, Stop Slender nie jest, nie jest straszny.
Nagramy. No to jest straszniejsze akurat.
To jest straszniejsze o wiele niż Stop Slender. Ale Stop Slender ma plusa, że... Gdzie ty jest?
Można być Slenderem.
Można być Slender.
To nie można być glitchem.
Właśnie. Nie tu.
Maciuś z klanu to twój stary. <laughs>
Tak, tu spoko.
Ma, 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 ma Martynka.
Chodź tu szybko! Tutaj szybko! <laughs> Spadłeś na dół.
Jest, udało mi się.
Przeżyłeś? Chodź szybko na górę. O nie.
Jak?
Na górę.
Help, jak się wchodzi?
Chodź szybko na górę.
No jak?
No po prostu. Trzymasz W. W trzymasz.
No i...
Ty robisz?
Ale on nie wchodzi, jak trzymam W.
No musisz po prostu trzymać W.
No trzymam, no i nic się nie dzieje.
Tak jak chodzisz, no to masz coś zbugowane. Zginąłeś?
Nie, jeszcze nie. Chyba mnie dopadł.
Hmm. Dobra. O mój Boże, ale to było...
Daj mu latarką po oczach.
No to czyli tam nie schodź na dół, okej? W takim razie nie schodź tam na dół.
Te, zostawił mnie.
Co, żyjesz?
No. Nie mogę wejść.
O. To ci pomogę, skacz bez przerwy.
No właśnie.
Teraz skacz, skacz.
Nie mogę wejść, no.
No pomogę ci wejść.
Patrz. Podchodzę z W, cyk.
No bo nie możesz mieć glitch detektora.
A, takie nic.
Dobra. Uciekamy stąd. Nieważne. No i to się dzieje z komputerami, kiedy glitch jest przy nich.
Dokładnie.
Takie twarzyczki się pokazują.
Takie śmieszne, miłe.
Pokazuje się glitch, twarzyczka i złej.
On tu jest. On jest za tymi drzwiami chyba.
Nie!
Nie wchodź tam za te drzwi. On tam jest.
Need for Speed normalnie. Dun, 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 dun.
Ej, a byliście tam na, tam na dole?
No ja nie. To chodź.
To nie idziemy.
Pamiętasz, jak się wchodzi? Pocy, pocy. O, jest! Jest kupa.
Do tej.
Mam kupę. O, druga kupa.
On jest za tymi drzwiami, Zomek! Nie wychodź. On tam jest.
Tak, no, jest tam. Nie!
No.
Nie!
No co za debil!
No to okej, uciekam, uciekam!
Biegnij, biegnij. Mm, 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 mm. No to jest pypeć. Czemu to?
No to zjedz go!
Ale się nam skończył czas.
Mam laga.
Jeszcze dziewięć, mam trzydzieści sekund jeszcze.
Jakie trzydzieści sekund?
No dziewięć minut trzydzieści sekund jeszcze nagrywamy. Dobra, żegnamy się.
No.
Do widzenia. Mamy nadzieję, że podobał wam się ten filmik. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę albo zasubować. Mam nadzieję, że wam się podobało, że wam się podobała moja reakcja. Dziękuję. Do widzenia.